Witajcie kochani, dzisiaj kolejna wojna. Tym razem angielskojęzyczny sojusz Spuds of Armageddon. Nie wiem skąd są. Zielona flaga z czaszką, także chyba bezkrajowi. Piraci po prostu. No dobra, jedziemy. Tu po lewej widzę dwa fioletowe, zielony w środku. Także spróbujmy dwóch fioletowych bohaterów. No to weźmy sobie moją żółtą ekipę i wesprzemy ich może fioletowymi może. Zobaczymy, jak ten Quintus działa może w końcu. Bo nie wiem, bo ostatnio tak go szybko zabijają, że nie jestem w stanie nawet wam pokazać. No i dobra, po prawej fioletowe, żółte ładnie weszły w combo. Zrzućmy troszeczkę niepotrzebnych klocków. O, fioletowe ładnie weszły. Spróbujemy żółte w Elkanena, a zabrakło ciut, ciut. Troszkę się uleczył. Podciągniemy coś z dołu może. No nic. Żółte w Elkanena, no może się uda go załatwić. No trudno, ten Jun musi go trafić. Fioletowe w Juna. I jeszcze mamy fioletowe. On odpala. I tyle widzieliśmy Quintusa, także niezbyt dobrze się reklamuje. No trudno. Dobra, Tibertus na lewo i klocki fioletowe w Juna wystarczyły. Tu zrzucimy troszeczkę tych niepotrzebnych klocków. Żółte weszły. Może Vivikę odpalimy. Dobra, i Leonidasa. Sartana kogoś prawdopodobnie zabije. Oczywiście, ojej, ale się udało. 180 coś jej zostało tylko. Dobra, ale piękne kombo. Dobra, poszedł. Myślałem, że ich uleczy, ale na szczęście nie dał rady. Sartana jest tu groźniejsza z tej dwójki. Ładne komba, tylko niekoniecznie w tych kolorach. No ale Sartanę już wykończymy. I mamy diamencik fioletowy pod... A, Sartana jednak się nie wykończyła. To dziadostwo. No dobra. <laughs> Junior, miejmy nadzieję, wykończy. Jak nie, to mamy fioletowy diament. Ok. Pierwsze zwycięstwo. Hatchir.
9, dobra. Nie chcę brać Telurii, nie lubię z nimi walczyć. O, nie królowa, ta pani jeziora, nie królowa, to już jest w ogóle koszmar. Tu jest taka ekipa. Weźmy sobie na nich zielonych, wspartych o... Myślę, Artur i Richard powinni tu się może sprawdzić. I zobaczymy. No dobra. Dużo niepotrzebnych klocków. Niebieskie sobie złóżmy na początek. Tu się pojawił żółty diamencik, ale tak naprawdę jest mi niepotrzebny. Odpalę sobie smoka, wtedy złożą mi się zielone. Niebieskich mam akurat na Gormeka, także podwójne obrażenia pasuje. Tu pięknie się złożyło kombo. Czerwone, wtedy będę miał po środku niebieskie. Powinno to odpalić. O, ładnie weszło w kombie. I odpaliło Artura i Richarda, niestety Gormek i Clarissa, ale na szczęście nikogo nie zabili. Dobra, Insarnia tu zaraz walnie, więc jest najgroźniejsza w tej chwili dla mnie. Więc ciachniemy ją tak, Ryszard tak i niebieskie klocki. A jeszcze mamy Margaret. Dobra, niebieskie mamy w środku, ale walniemy sobie tak, żeby Gormeka już się pozbyć. Dobra, tu wszystko w pustkę. Niestety nasi bohaterowie zatruci przez Clarisę odjechali już we dwóch, czy we dwoje raczej. No dobra. Dobra, mamy niebieskie pod Rigardem i myślę, że to... A nie wystarczyło, widzicie. Dobra, mamy jeszcze smoka zielonego pod Rigardem. Miejmy nadzieję, że ten zielony smok wystarczy. A jeszcze mamy chwilkę czasu. Clarissa tu jest bardziej niebezpieczna. No dobra, no i to wystarczyło. Margaret. Hup, pokonany. No dobra, drugie zwycięstwo. No co, no tu są ekipy. Nie chcę brać Telurii, nie lubię przeciwko nim walczyć. Chyba że takie będą prośby widzów, to wtedy będziemy brać tylko Telurię. I trudno, najwyżej będzie wynik słaby. Weźmy tą ekipę, weźmiemy sobie moją czerwoną. Na pewno nie żółtych, bo jak odpali Ursina, no to już jest po nas, więc weźmy sobie dwóch Elkanynów.
O, i już mamy w środku czerwone. Dwa złożenia zielonych mamy po środku. I może na tarlaka? No nie wystarczy, bo zielone klocki słabo go biją. Teraz zrzućmy trochę niepotrzebnych. Ojej. Tarlak chyba jednak odpali. Fioletowo-niebieskie kombo niestety. Fioletowe myślę w środek. Wtedy zielone złożą się na tarlaka. Trochę żółtych, dobra. Jest Elkanen, może się uda chociaż tego tarlaka załatwić. Dobra, czerwone klocki poszło. Niestety Wilbur odpala. Będzie moje dzielenie się obrażeniami, obniżona obrona u nich w drugą stronę. Grazul za późno. <laughs> Za późno odpaliła. Dobra, zielone. No i czerwone, ale to dzielenie się obrażeniami, widzicie. To jest duża broń. Jeszcze Kirill ich wszystkich uleczył. June kogoś pewnie ukatrupi. Oj nie. Dzięki dzieleniu się obrażeniami nie ukatrupił nam Elkanena. Dobra, ciutkę się wyleczył, ale niewiele. No, nasi są już na wykończeniu. Na szczęście królowa jeszcze nas chroni. Więc teraz będą nadziewali się na kontratak. No co, nie ma co zagrać. To zagramy jak zawsze chaos. Jeszcze żółty. Diamencik zrobił się. Niestety znowu ten nieszczęsny tarlak. Dobra, królowa nas troszeczkę ochroniła. Ładne kombo. Tego tarlaka chcę za wszelką... Nie tarlaka, tylko Wilbura za wszelką cenę. No ale nie idzie, nie idzie. Niestety nie mam niebieskich. Dobra, Elena z kontratakiem odeszła. Jeszcze mamy kontratak, także myślę, czy nie uruchomić Erseny. No właśnie. Może to wystarczy. Jej atak <laughs> minus kontratak. No prawie, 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 prawie. I zielone w kombie, i czerwone w kombie. Ładnie poszło. Dobra. No to dzielenie się obrażeniami, widzicie, ma dwa końce, że tak powiem. Bo gdyby nie to dzielenie, prawdopodobnie jeszcze by walczyli. No ale tak jest jak jest. Dobra. Wygraliśmy kolejny. Weźmy Angela.
Co tu nam zostało? No niebiescy. Bierzemy niebieskich. Z dodatkiem... No weźmy Justice i Leonidasa, tak. Dwóch fioletowych bohaterów w przeciwnej drużynie. Zobaczymy. Dobra, żółte, tu diamencik się złożył. Jest diamencik niebieski, pięknie. I trzy powinny uruchomić, tak jest, dwóch magnich uruchomionych. Myślę, że Seszat rozbijemy, a nie, Rigarda. Dobra, Rigarda, niech będzie. Pozbyliśmy się leczącego, sami wzmacniamy atak, teraz Seszat. O, nie starczyło. Nie starczyło, no dobra, ale tu Leonidas. Myślę, że trzeba ją jednak dziabnąć. Ale mamy tu czym grać na boczku. Odpaliliśmy Justice, więc teraz Justice huknie we wszystkich, a reszta zajmie się Mikołajem. Dobra. No i została już tylko ta Walkiria. Klocków za bardzo na nią nie ma. No to trzeba coś zrzucić. Diamencik czerwony. Żółte po lewej. I to powinno odpalić przynajmniej Leonidasa. Odpalimy czerwone. Żółte weszły. Justice. I cztery niebieskie wystarczyły. Zwycięstwo kolejne. No co, nie ma moich jakichś ulubionych przeciwników. Sami są wredni, więc 400 z nadruszonym Elkanenem. I myślę, tu polecimy, ponieważ zostało mi tylko tak naprawdę mocne już bohaterowie fioletowi, jakaś zbieranina, więc polećmy sobie monofiolet. Domincję weźmy w kostiumie. To będzie taka trochę gorsza wersja Clarisy. Wolniejsza może. Czy gorsza, to może nie do końca. No dobra, fioletowych jak na lekarstwo. Spróbujmy coś tu złożyć. Po lewej mamy złożenie w Juna. Pięknie. Trzy klocki wystarczą. W środek na zmęczonego Elkanena też wystarczyły. No i cztery pod Seszat. Odpali naszych bohaterów.
<clears throat> Seszat odpala, więc spróbujmy ją załatwić i troszeczkę Grazul. Mamy pod Seszat fioletowe klocki i jeszcze smoki. Czekam, aż Wela odpali niebieska z Rigardem. On zdejmie mi wtedy ten efekt. No pięknie, trzy klocki tu wystarczyły na Grazul. Możemy spokojnie chwilkę pograć, czekając aż Wela odpali. Niech ona sobie odpali, wtedy Rigardem zdejmiemy ten efekt. No ale fioletowych widzicie nie nachodzą. Dobra, jeden klocyk udało się złapać z smokiem. Ona właśnie odpala. Bum. Dobra, Rigard i nasi dwaj wystarczyli już na Yamahę. Podmęczonego już przeciwnika, przypomnę. No i zrobimy sobie chyba dobitkę tego Patty Cakesa. 4300. No i teraz zbieranina będzie. Chociaż może mono niebieskie polecimy. Na dobitkę, tam Jean-François jest. No jeszcze kogoś, może Magniego. O, szybkiego, pięknie. Zobaczymy drugie mono. O, bomba. Bomba. Jean-François już się pożegnał z nami. Ej, nie lubię tej fioletowej, <laughs> dlatego ją wycelowałem. Oj, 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 żeby Weli nie, no nie odpaliło. No i dzięki. Wzmacniamy atak. Zdejmujemy im defa. Myślę, że Juna trzeba chyba wykończyć do zera. Mamy kontratak, więc może się uda, żeby wykończyli się sami. Przepraszam, znowu SMS-ik przyszedł. Tym razem nie będzie go słychać. Także spokojnie, z słuchawkami na uszach. Są trzy niebieskie pod tą bohaterką, więc dziękujemy jej za udział. Pięknie poszło. No 6-0 to może za dużo powiedziane. Tak naprawdę 4 zwycięstwa, 595 punktów, dwie dobitki można powiedzieć. No i co, zapraszam Was serdecznie na podsumowanie. Zobaczymy, jak to nam poszło. Dzięki, do zobaczenia za chwilę. Hej.
I podsumowanie wojny. Niestety porażka znowu. No 400 punktów, niecałe nawet nas dzieliło. No trudno, kolejna porażka. Zobaczmy, jak to wyglądało. 14 ataków zostało nam. To spokojnie mogliśmy to wygrać. Im 0. To spokojniutko, naprawdę spokojniutko mogliśmy wygrać. O, no trudno, trudno. Zobaczmy, jak to wyglądało. Najwięcej punktów. Niestety wojna znowu przegrana. Zobaczmy. Tutaj dwóch od nas w ogóle nie atakowało. No trudno. Następnym razem może będzie lepiej. No ale cóż. No, także dzięki za obejrzenie. Subskrybujcie, komentujcie i zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć.